Cześć, witam Was na moim kanale, gdzie pokazuję nieruchomości swoimi oczami. Z racji tego, że moja dwutygodniowa choroba trochę pokrzyżowała mi plany, zrobimy w ten sposób, że tą nieruchomość, której nie mogę się doczekać i którą chcę Wam bardzo pokazać, pokażę Wam za dwa tygodnie i tą drugą nieruchomość, którą równie mocno chcę Wam pokazać, pokażę Wam za trzy tygodnie, ok? Dobra, to lecimy z materiałem. To, co chcę Wam dzisiaj pokazać, to zaskakująca metamorfoza jednego z mieszkań, które z brzydkiego kaczątka stało się naprawdę pięknym łabędziem. Teraz w tym momencie znajdujemy się we Wrocławiu, na Kleczkowie, przy ulicy Zegadłowicza, gdzie znajduje się czterdziestosześciometrowe mieszkanie, do którego zaraz wejdziemy. To oto mieszkanie w ciągu ostatnich tygodni przeszło ogromną, ogromną metamorfozę. Nie wiem, czy ktoś z Was pamięta, był taki program Dom nie do poznania. Ja pamiętam, oglądałem go pasjami. Jeżeli ktokolwiek z Was go oglądał, dajcie znać w komentarzach, jestem ciekaw, ile z Was w ogóle ten program pamięta. Natomiast dla tych, którzy nie wiedzą, long story short. Wchodziła ekipa do totalnej ruiny i po tygodniu wychodziło ogromne cudo. I tutaj mamy bardzo podobną sytuację, ponieważ to mieszkanie, do którego zaraz wejdziemy, wyglądało tak, a teraz wygląda tak. Kilka kwestii, na które musicie zwrócić uwagę. Pierwsza rzecz, jak wchodzicie do mieszkania, zauważacie, że w przedpokoju nie ma już tutaj tych ciężkich boazerii. Ja pamiętam, jak pierwszy raz przyszedłem do tego mieszkania, miałem wrażenie, że mi ściany po prostu z każdej strony ściskają, bo zabierały naprawdę tyle przestrzeni, że to była świetna decyzja, że zrezygnowano właśnie z tej boazerii. Natomiast fajnym zabiegiem, który tutaj zastosowano, było otworzenie przedpokoju na salon, czyli wycięcie trochę tej części tutaj drzwi po to, żeby powiększyć tą przestrzeń przedpokoju i połączyć ją delikatnie z salonem, co dało nam naprawdę bardzo fajną przestrzeń. W samym salonie, oprócz tego, że znacząco go odgracono, zrobiono jeden bardzo ważny element. Ten element został wykonany jeszcze przez poprzedniego właściciela, który podjął decyzję o tym, żeby zrezygnować z balkonu i zamiast balkonu powiększyć sobie ten salon. Decyzja świetna. Natomiast błąd, który został popełniony, było to pozostawienie bloczków, które znajdowały się jeden w tym miejscu i drugi w tym miejscu. Więc te bloczki cały czas przypominały nam o tym, że tutaj mieliśmy balkon i zabierały nam naprawdę bardzo dużo przestrzeni. Co się wydarzyło w tym remoncie? Oba bloczki zostały usunięte, dzięki czemu mamy naprawdę fajny i ustawny salon. Zobaczcie, prosta rzecz. Stawiamy sobie tutaj dużą sofę, wygodną. Z tej strony stawiamy sobie telewizor. Tutaj wystarczy postawić stół, kilka krzeseł i możemy spokojnie w piątkowe wieczory siedzieć tutaj ze znajomymi i imprezować.
Przechodząc do samej sypialni, nie wiem, czy pamiętacie ze zdjęć, mieliśmy tutaj masywne tapety. Te masywne tapety zostały usunięte, bardzo słusznie, zastąpiono je bardzo neutralnym kolorem białym, który daje tutaj naprawdę bardzo fajną przestrzeń, dzięki czemu ta, ta sypialnia wydaje nam się trochę większa i na pewno o wiele przyjemniejsza. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której warto wspomnieć w tym, w tym pomieszczeniu, w tej sypialni, jest to, co wydarzyło się w tym miejscu. Mianowicie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w, w salonie mieliśmy też taki wycinek i tutaj też taki wycinek mamy. Na co to jest miejsce? To jest miejsce na szafę. Jest to bardzo praktyczne rozwiązanie, ponieważ spokojnie wejdzie nam tutaj fajnej wielkości szafa. Do samego sufitu możemy ją pociągnąć. Będzie ona na pewno bardzo praktyczna dla nas, ponieważ pomieści wszystkie rzeczy. Natomiast nie zaburza tutaj tej estetyki, ponieważ ta szafa będzie idealnie wkomponowywała się tutaj w ten pokój. Świetne rozwiązanie, czas na to, żebyśmy przeszli do kuchni. Kolejne miejsce to jest kuchnia. Kuchnia naprawdę bardzo mocno się zmieniła w stosunku do tego, co było wcześniej, ponieważ pamiętam, jak tu wszedłem pierwszy raz i prawie stłukłem szklankę, ponieważ było tutaj aż tak mało miejsca. Przy tym remoncie zdecydowano, by zrezygnować z dużego, masywnego stołu, który stał tutaj w tym miejscu. Co możecie zrobić? Możecie go zastąpić mniejszym, trochę delikatniejszym stołem z dwoma krzesłami, gdzie cały czas ta funkcja kuchenna tego stolika kuchennego zostanie zachowana na to, żeby sobie zjeść śniadanie, czy wypić sobie na przykład kawę. Kolejny element, który naprawdę dość dużo zmieni w tym mieszkaniu, chociaż może wydawać się naprawdę nieduży, jest to usunięcie blatu, który znajdował się tutaj w tym miejscu. Zajmował on dość sporo miejsca, to jest raz, dwa, jak się wchodziło do kuchni, to człowiek delikatnie o ten blat zahaczał, co też nie było zbyt wygodne, a usunięcie tego blatu naprawdę mocno powiększyło przestrzeń. Możecie powiedzieć, no dobra, ale blaty w kuchni są potrzebne, Szymon, co teraz? Idziemy pod okno. Tutaj zrobiono naprawdę dużo tego miejsca, gdzie można postawić Thermomix, mikser, kawiarkę i sto pięćdziesiąt różnych innych rzeczy, więc zachowano tutaj tą praktyczność kuchni. Dodatkowo wykorzystano światło naturalne, światło słoneczne. Mamy tutaj ekspozycję zachodnią, dzięki czemu po południu mamy tutaj światło, dzięki, co daje nam fajne doświetlenie kuchni. Ostatni element, o którym chciałem Wam tutaj pokazać, na pewno jeżeli oglądacie teraz jakieś mieszkania albo widzieliście jakieś katalogi, jest to coraz bardziej popularne, mianowicie szafki pod sufit. Są one praktyczne z dwóch powodów. Pierwszy powód praktyczności jest taki, że wchodząc do takiego pomieszczenia mamy wrażenie, że jest ono wyższe niż jest rzeczywiście, więc naprawdę bardzo fajnie optycznie powiększa nam to, to pomieszczenie, powiększa nam tą kuchnię. Druga rzecz to zwykła praktyczność, tak? Możemy schować tutaj talerze, Sztućce, szklanki, sto pięćdziesiąt różnych innych rzeczy, które potrzebujemy. Idziemy do ostatniego miejsca, które zostało zmienione w tym mieszkaniu, mianowicie do łazienki. Sama łazienka przeszła dość sporą metamorfozę. Dlaczego? Ja pamiętam, że tutaj były świetne kafelki, gdzieś tutaj na zdjęciu teraz je podłączę, żebyście mogli je zobaczyć. Te kafelki, one idealnie odnalazłyby się w nowoczesnych mieszkaniach, natomiast jaka tutaj została dokonana zmiana? Zmieniono wannę na prysznic, który jest o wiele bardziej praktyczny w tego rodzaju mieszkaniach, trochę wygodniejszy, tak? Zaoszczędzi nam dodatkową powierzchnię, ponieważ tutaj w tym miejscu spokojnie możemy sobie włożyć pralkę, dzięki czemu ta funkcjonalność tego mieszkania jeszcze dodatkowo nam rośnie. Natomiast to, na co chcę jeszcze Wam zwrócić uwagę, to jest wykończenie. Wykończenie prysznica, wykończenie tutaj baterii, wykończenie szafki. Zastosowano kolor czarny. Jeżeli ktoś z Was e, ogląda teraz mieszkania, szuka teraz mieszkań, e, albo ogląda programy, w których remontują mieszkania, na pewno zwróciliście uwagę, że jest to bardzo mocny trend aktualnie właśnie w wykańczaniu e, łazienek. Dlaczego? Ponieważ ten czarny kolor świetnie kontrastuje z bielą. Możecie powiedzieć, no dobra, Szymon, fajnie, że pokazałeś nam to mieszkanie, ale po co nam ty to w ogóle pokazujesz? Jaki jest tego cel? Cel jest bardzo prosty, mianowicie cele są dwa. Po pierwsze, chcę Wam pokazać, że taka metamorfoza, jeżeli będziecie sprzedawali swoje mieszkanie, może znacząco wpłynąć na wartość mieszkania. Czyli jeżeli będziecie sprzedawać swoje mieszkanie i nawet zrobicie delikatne odświeżenie, może to fajnie odbić się na cenie, za którą sprzedacie tą nieruchomość. Jaka to może być różnica? Nawet dwadzieścia do trzydziestu procent w stosunku do tego, co moglibyście uzyskać na rynku. Natomiast kolejny bardzo ważny element, i to jest element, dlaczego też pokazuję Wam to mieszkanie, ponieważ właściciel tego mieszkania zadbał bardzo dokładnie o ten element. Mianowicie, jeżeli remontujecie, odświeżacie swoje mieszkanie, zastanówcie się, sprawdźcie, dowiedzcie się u fachowca, w jakim stanie są Wasze instalacje. Mianowicie na przykład instalacja elektryczna albo instalacja wodno-kanalizacyjna, żebyście wiedzieli, zanim powstało to cudo, które tutaj teraz stoi, tak? Czyli zanim odmalowano, wymieniono podłogi, zrobiono totalną metamorfozę, tak? Wymieniono instalację elektryczną oraz wodno-kanalizacyjną. Dlaczego? Ponieważ jeżeli tego nie zrobicie, zrobicie swoje mieszkanie, wypucujecie je, będzie naprawdę pięknie wyglądało. W najlepszym wypadku za rok, za półtora, za dwa, jeżeli nie wymienicie, nie wymienicie tych instalacji, będziecie mieli zalanego sąsiada albo będzie wybijało Wam korki. Więc warto zadbać o to na samym początku rozpoczęcia remontu, odświeżenia swojego mieszkania.
Tyle z mojej strony. Bardzo się cieszę, że dotrwaliście do samego końca mojego filmiku. Jeżeli filmik Wam się podobał, koniecznie zostawcie tutaj na dole łapkę w górę. Koniecznie zostawcie subskrypcję. Subskrypcje są naprawdę bardzo ważne, ponieważ jeżeli Wy będziecie subskrybowali, ja będę mógł dla Was robić więcej takich filmików i pokazywać Wam coraz to ciekawsze nieruchomości, coraz to ciekawsze miejsca, a naprawdę dwie perełki w ciągu najbliższych trzech tygodni się szykują. Także warto subskrybować, zróbcie to teraz, nie czekajcie. Cześć! Wybiłem się jeszcze.